Guy to był ostatni boss I Wanna Be The Guy. Czy Madeline też będzie w Crossover Tale? Wydaje mi się, że była w zwiastunie, ale może mogę się mylić. Na pewno były postaci z Cave Story. Muszę w to kiedyś zagrać. I może dlatego myślałem, że była Madeline, bo pomyliło mi się jedno z drugim. Okej, nie trzymam C. No. Nice. Pierwsza z 8. Au. Bardzo często umieram po prostu lecąc w jakieś miejsce i miałbym, nie wiem, jeszcze sporo czasu na zareagowanie, ale po prostu nic nie robię. Czekam i patrzę, co się wydarzy. Ten ekran jest tak dobry. O, już. <laughs> Nie wiem, czemu pierwszy pokój jest najtrudniejszy, ale to dobrze, bo wiem, że najgorsze mam za sobą. Okej, blisko. Może wcale nie będzie aż tak źle. Już? <laughs> Nie było wcale... Poniżej minuty. Nie było wcale źle. Szlag.
Dawaj, <laughs> okej. Aha, chodziło o resztę amiibo. A właściwie no. Nie ma amiibo, którego bym nie chciał mieć. Gdyby ktoś mi zaproponował dowolne amiibo tak po prostu, to nigdy bym nie odmówił. Ale jakieś takie, które szczególnie chciałbym mieć. Trudno powiedzieć. Oh, wait. Jest! Mamy to.
Jej. Albo przynajmniej zrozumiem, dlaczego ktoś czuje tak, a czuje się... Czemu tak nie umiem mówić. Uff, czemu ktoś uważa tak, a nie inaczej. Ciężko jest być based zawsze. Based guy, <laughs> jeśli nie jest taki based. To prawda, ciężko jest być based zawsze. Ulubiona postać z Undertale Yellow u mnie oczywiście Toriel. W sensie, nie wiem, Toriel to jest postać, która była też w Undertale i po prostu powraca z Undertale, więc to jest trochę... Mógłbym powiedzieć Alphys, bo Alphys jest w Undertale Yellow i to by była prawda? Znak zapytania? Albo Starlo, albo Martlet. No, dziękuję. Jakby Alphys jest w Undertale Yellow w jednej scenie, więc mogę ją wymienić, ale no ona powraca z Undertale, więc nie jest postacią dodaną w Undertale Yellow.